Letnie czytanie, sfinks. Wielki sfinks egipski o ciele lwa i głowie mężczyzny, przykrytej chustą królewską i przyozdobionej nad czołem ureuszem, stylizowanym wężem okularnikiem egipskim, będącym symbolem władzy monarszej. Był podobno wyobrażeniem faraona Hafre, po grecku Hefred. Żyjącego w XXVII wieku przed naszą erą, władcy, który prócz sfinksa miał zbudować również drugą pod względem wielkości piramidę w Gizach. Jednak już w połowie drugiego tysiąclecia przed naszą erą zapomniano, kogo ten monument przedstawiał. Uważano go za wizerunek Boga Słońca, Harmachisa, to znaczy Horusa Świetlanej Góry, albo heperre, albo atuna, którego ołtarz mieścił się między pazurami przednich łap sfinksa. O jego związku z faraonem nikt jak się zdaje już wtedy nie pamiętał. Taka niepamięć była losem wielu monumentów i pomników. Znane jest zadziwiające zjawisko, któremu zawdzięczają swoją nazwę tak zwane kolosy Memnona. Pod Tebami, nową stolicą Egiptu, faraon Amenhotep III wybudował w roku 1400, 1400, wybudował 1400 lat potem wspaniałą świątynię, w której wejścia strzegły dwa olbrzymie siedzące posągi faraona. Gdy w dwudziestym siódmym roku przed naszą erą trzęsienie ziemi zburzyło tę budowlę, również i posągi doznały pewnych uszkodzeń. Zauważono jednak, że od tego właśnie czasu, kiedy tylko wschodzące słońce rzucało pierwsze promienie, Kamienie jednego z kolosów zaczynały wydawać melodyjne brzęczenia. Wkrótce zjawisko to przyciągnęło masy turystów, a kolos stał się jedną z osobliwości Egiptu. Zapomniano jednak, kogo on właściwie przedstawia, nazywano je więc oba po prostu mennu, co znaczy pomnik. Z tej nazwy rozwinęła się nowa legenda. Głosiła ona, że dźwięcząca statua przedstawia Memnona, syna Tytona i Jutrzenki, o którym Homer powiada, że witał swoją matkę pieśnią, gdy tylko pojawiała się na niebie. Ofiarą podobnego nieporozumienia, choć tym razem nie natury językowej, stały się cztery kolumny pewnej antycznej budowli w Tesalonikach, znajdujące się obecnie w paryskim lurze. Przedstawiają one Dionizosa, Hermesa, Ledę i jedną z Menad. W połowie XIX wieku, gdy stały jeszcze na swym dawnym miejscu, znane były mieszkańcom jako „Zaczarowani”. Uważano, że figury te przedstawiają króla trackiego ze świtą, zamienionych w kamień przez sławnego czarnoksiężnika Arystotelesa. Wspaniały posąg konny cesarza rzymskiego Marka Aureliusza pełnego cnót i mądrości filozofa, który mimo to prowadził nieustanne wojny i prześladował chrześcijan, stoi do dziś nienaruszony na placu kapitolińskim w Rzymie. Moja uwaga, obecnie stoi tam kopia, oryginalny posąg przeniesiony jest do muzeum kapitolińskiego. A więc posąg stoi w Rzymi jako jedyny niemal zachowany cesarski pomnik konny starożytności, dzi tylko dzięki nieporozumieniu. W średniowieczu bowiem, w czasie gdy niszczono bez litości pomniki tzw. pogańskie, ten wzięty został błędnie za statuę chrześcijańskiego cesarza Konstantyna Wielkiego. Sfinks mitologii greckiej był natomiast potworem o głowie kobiety, tułowiu lwa, skrzydłach orła i ogonie węża. Przybył do Teb z najodleglejszych regionów Etiopii, wysłany przez boginę, boginię wierności małżeńskiej, żonę Zeusa, Herę, dla ukarania miasta za pewien niegodny czyn. Osiedlił się na górze Fikion pod Tebami i zadawał każdemu podróżnemu przechodzącemu przez wąwóz zagadkę tej treści. Jakie stworzenie chodzi rano na czterech nogach, południe na dwóch, a wieczorem na trzech? Kto nie umiał dać prawidłowej odpowiedzi, tego Finks dusił i pożerał. Dopiero Edyp rozwiązał tę zagadkę, mówiąc, że stworzeniem tym jest człowiek, bo jako niemowlę raczkuje na czworakach, potem chodzi na dwóch nogach, a w starości opiera się na lasce. Na te słowa Sfinks rzucił się w przepaść i zginął na miejscu.